Jeśli żyć ci będzie dane.
Skarby znajdziesz nieprzebrane.
Siemano, jestem Sawic, to jest oczywiście Hearthstone, a dziś, moi drodzy, raz jeszcze zabiorę was na ranking. Dzisiaj, moi drodzy, udamy się talią, do której dawno, dawno, bardzo dawno temu nie zaglądaliśmy i talii, do której ja sam osobiście również dawno nie zaglądałem, moi drodzy. E, Face Hunter? E, I specjalnie stawiam tutaj znak zapytania, ponieważ nie wiem do końca, czy jest to taki stricte Face Hunter. Mamy tutaj bardzo duży late game. E, są też nie tylko te pułapki stawiające na e, czyste obrażenia, są dwa quickshoty. Jest to na pewno, że tak powiem, ciekawy Hunter. Jest to oczywiście wersja agro tego deku, no tak jak widać, dwanaście dropów aż za dwa, sześć dropów za jeden, nic za cztery, nic za pięć. E, Można powiedzieć, że jest to Hunter z takimi mocnymi finisherami. Nie wiem do końca, czy ta talia jest wystarczająco, że tak powiem, no, dobrze zbudowana. W sensie ten late game nie wiem, czy do końca jakkolwiek dobrze działa z tym mocnym bardzo naszym early game'em i tak naprawdę w mid game'ie mamy okropnie, e, okropnie nieprzyjemną dziurę, aczkolwiek na razie ten deck według mnie działa całkiem nieźle. Pozwala mi się jakoś przemieszczać po tym rankingu bardziej w górę, aniżeli w dół, um, dlatego spróbujemy się właśnie nim dzisiaj. E, wiele osób twierdzi, że Face Hunter to jest e, bardzo, można powiedzieć, takie pójście na łatwiznę, że, że, że granie Face Hunterem to jest tylko klikanie w twarz, to jest banalne i w ogóle. E, I z tym się na pewno zgodzę, że jest to, jest to jeden z łatwiejszych deków do grania, ponieważ w większości przypadków taktyka pójść w twarz jest e, no, taktyką wygrywającą grę. E, no i za tym szczerze mówiąc idzie także argument, że e, grasz Face Hunterem, no to pewnie w sensie to, że żaden problem jest wbić legendę Face Hunterem. I idąc za tym myśleniem ja stwierdziłem, no dobra, że skoro to żaden taki problem, spróbujmy to zrobić. Um, no i cóż, moi drodzy, szczerze mówiąc, w sensie nie idzie aż tak łatwo, jak myślałem. To znaczy nie, nie przebijamy się przez te ranki bez, bez żadnego... Wow, ta ranka jest całkiem fajna. Tempo Mag jest naszym dużym nieprzyjacielem. <laughs> E, oprócz tego, że jest naszym przeciwnikiem, to jest naszym dużym nieprzyjacielem. Mm. Ojej, e, no właśnie, co ja tutaj zagram? E, Worgen jest fajny, nie wiem, jak on znajdzie on odpowiedź na Scientista i chyba wolałbym jego zagrać tutaj, ponieważ, e, ponieważ dostałem drugi drop za dwa i on może być fajny, aczkolwiek Worgen w, w Zwierzęcego Towarzysza jest ta, też całkiem przyjemną e, opcją. Poczekajcie, on zagra w drugiej turze jakąś tam swoją koleżankę dwa jeden. Nie, Worgen jest lepszy, Worgen jest lepszy, bo skoro nie zagrał Żmija Many teraz, to nie ma go. Szansa na to, że go stopdeckował właśnie jest jeden do dwudziestu sześciu, e, więc mała bardzo, e, wybitnie mała. A, a naukowiec, a, a takie zagranie gra lepiej wokół jego jednego z czarów, który mógłby być bardzo dla nas nieprzyjemny. Co ja tutaj teraz robię?
E, Flamewaker będzie dopiero w następnej turze, więc możliwe, że wyrzucenie teraz tych malutkich postaci jest dobrym pomysłem, tylko pytanie, który drop za dwa chciałbym teraz bardziej? E, który drop za dwa chciałbym teraz bardziej? Monetę, szczerze mówiąc, też chciałbym zachować dla naszą, naszego lwa, więc chyba nie będę tutaj dogrywał grubiańskiego sierżanta z monetą. Um, Scientist wygląda najbardziej solidnie mm, i też tak mi się zdaje, że to jest najlepsze zagranie. E, czy ja wokół czegoś nie gram, e, grając Scientista? Z drugiej strony upiorny pajęczak też jest bardzo przyjemny, ponieważ, ponieważ inaczej zagramy tego Mad Scientista dopiero w którejś tam turze, ale on i tak nie potrzebuje aż tak bardzo atakować, więc chyba zrobimy sobie tak. E, to jest ba-, bardzo kluczowe są według mnie tutaj decyzje, e, w tym deku właśnie aż do tury z reguły trzeciej, czwartej, bo później już tak naprawdę gramy po prostu kartę, która jest najlepsza i tutaj nie ma, że tak powiem, no jakby to powiedzieć, półśrodków. No tutaj miałem, o-, obiektywnie po prostu miałem wybór. Miałem dwie dobre karty za dwie many i trzeba teraz tak dopasować naszą taktykę do naszego przeciwnika. Nadal nie wiemy, czy jest to tempo mag, aczkolwiek bym się przy, przy, przy... A to może bym się jednak nie przy... E, chciałem powiedzieć, żebym przychylał się... No tutaj akurat zagranie jest dosyć proste, no bo zwierzęcy towarzysz jest po prostu najlepszym tutaj zagraniem. W przyjdu, że mamy czwartą, więc będziemy mogli coś tam zagrać. To jest najlepiej pod manę. To nie jest najlepsza rzecz, jaką chciałem, nie chciałem tutaj zobaczyć, ale no cóż. Nadal nie wiem, czy to jest Freeze Mage, może to jest Tempo Mag, może to jest Freeze Mage, może to jest... Okej, tempo, znaczy Freeze Mage w takim razie. Możemy zabić tego koleżkę. Pytanie, czy jest to warte pięciu obrażeń w twarz? Myślę, że tak, ponieważ ym, w piątej turze on... Dobra, za-, zabijemy to po prostu. Czekajcie, pięć... O nie, ja nie mogę tego zabić! Ha, ha, ha! Fajnie sobie pogadałem, że możemy to zabić w ogóle, ale... Ale nie możemy tego zabić. Myślę, że w takim razie jest bardzo dobra tura. Fajnie, że dobraliśmy w ogóle nasze dwie, dwa sekrety, mając Mad Scientista w ręku. To jest fantastyczne. Eee... Nie, ja mogę go zabić. Naucz się liczyć, człowieku. Tylko jak ja to upozycjonuję? Mm, nie do końca miałem wpływ na to, gdzie poleci ta misza. Eee... Chciałbym skoinować, e, lwa w przyszłej turze i myślę, że to powinien być priorytet mój. Dlatego troszeczkę zrobimy overextending mały. Zrobimy sobie tak, zabijemy to. E, I aby właśnie lwa w przyszłej turze piątej wykoinować. Wow, naprawdę, ja się powinienem nauczyć jeszcze raz matematyki. cztery plus jeden plus dwa, wychodziło mi sześć. Gratulacje. E, piąta tura, mo-, najgorszy wypadek jest tak, okej. Najgorszy wypadek byłby taki, gdyby zamroził mi cały stół i zagrał kolejnego proroka zagłady, bo nie dość, że mi sklerowałby stół, to jeszcze bym musiał tego lwa, e, czekać z nim. E, dwa fajne ruchy, jakie tutaj widzę, to jest albo lew, albo Orli Róg. E, i odebranie mu tego card drawu. Ja mam, szczerze mówiąc, obecnie już całkiem sporo obrażeń na stole. Problem jest taki, że będzie musiał to pingnąć i dobierze z tego akolity kolejną kartę. Wtedy może zagrać coś za maksymalnie cztery.
A za cztery to ja się w sumie czegoś boję? Za cztery many? Jeśli będzie chciał to pingnąć. Druga opcja to jest Flame Strike i straduje tym akolitą, ale wtedy dobierze jedną kartę. Ja mam bardzo dużo postaci na stole. Albo zostawię lwa. Flame... Ale nie, czekajcie, Flame Strike on nie może zagrać, będzie miał sześć many. To może mi zamrozić cały stół i wtedy pingnąć akolitą. Chyba właśnie dlatego em, ten właśnie, ten właśnie tutaj drop taki jest, jest o wiele lepszy. A ta zamrażająca pułapka myślę, że bardzo ładnie za, zablokuje mu duży card draw, um, jakim jest właśnie ten um, akolita, bo nie dość, że nie dobierze on z tego akolity karty, to jeszcze w dodatku e, będzie cofnięty mu na rękę i będzie to karta bardzo niegrywalna za pięć many jeden trzy, nawet jeśli to dobiera kartę, nie chcemy tego zagrać w żadnym według mnie wypadku. Okej, ognisty, tak? I no i powinno być ok. Też dorobi mi, szczerze mówiąc, w, w, przeciwko Freeze Mage'owi generalnie value z naszych sekretów, jakimi jest y, dodatkowa wytrzymałość na tej broni, jest ogromnie trudne do wyciśnięcia. Niesamowicie trudne według mnie. Wow, replayował to? Frostbolt, okej. Okay. Nie chcę go oddać za darmo. E, no tu będzie lew. E, tu będzie lew, chyba że... Mm, to jest w jakimś sensie kuszące, aby on nie dobierał kart, bo myślę, że jest to kluczowe dla tego, tego. E, ale jeśli zagram lwa, to on po prostu trade i cały stół mój idzie pod Flame Strike'a. E, I nie fajnie. <laughs> I to jest niefajne. Wyciszenie, szczerze mówiąc, z kolejną pułapką też nie jest fajne. Ile ja mam w tym momencie? Znaczy na pewno nie będę tradeował, tego mogę być chyba pewien, prawda? Chyba żebym stradeował tak i tak, i to jest bardzo bolesny trade. I wystawił lwa, aby grać wokół aby grać wokół Frost, znaczy Flame Strike'a. Jednak takie zagranie nie gra wokół... E... Ach. Tradowanie tutaj strasznie boli, bo jesteśmy Face Hunterem i chcemy klikać w twarz. E, I to bardzo boli. Mm. Problem jest taki, że po tym lwie to ja będę miał mało do powiedzenia. Zrobimy według mnie w ten sposób, w ten sposób. E, I na pewno dogramy to. Pytanie tylko, jak będziemy tradować. On nie będzie i tak dobierał z tego akolity. Teraz gram troszeczkę nie wokół Frostnowy, znaczy nie Frostnowy, tylko Blizzarda, przepraszam. sześć many, zadaj dwa punkty obrażeń wszystkim stronnikom przeciwnika i zamróź ich. A, ale w ten, ale jeśli zagra to, to no nie wiem, no nie, nie wiem, nie wiem. Generalnie Freeze Mage kontra Hunter jest, jest yy, różnie traktowany. To troszeczkę zależy z reguły od Freeze Mage'a, ponieważ Hunter, no aż tak bardzo się nie ma znaczenia, jakie ja karty gram, znaczy to ma ogromne znaczenie, ale niektóre wari-, znaczy nawet jeśli troszeczkę odchodzę od, znaczy inaczej, jakby to ładnie ująć, Ech, nawet Hunter nie taki jakiś stricte najlepsza wersja Huntera, tylko może właśnie bardziej midrange, bardziej aggro. Um, obie te wersje, jakby to ładnie powiedzieć, nie zależy od tego nasz, nasz matchup z tym. Tutaj dużo zależy od tego, czy on gra jedną magiczną kartę, jaką jest Healbot. Druga opcja jest to karta Reno Jackson. Jednak ponieważ dobrał bardzo mało kart na razie, to myślę, że No i czyli mamy problem. Tradujesz? Nie tradujesz. Aha, bo on się boi, obawia o, o drugą tą, tą. No to Left Coin Hero Power chyba tak. Um, czy jest sens tutaj atakować? Jaka jest zła karta, którą z tego dostaję? Wszystkie karty są dobre, a niektóre są nawet super. Okej. Eee, Prychacz jest fantastycznie, nawet jeśli to jest ten sekret, którego nie chciałem tutaj zobaczyć, bo o wiele bardziej chciałbym zobaczyć tutaj Ice Blocka. Zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy tak. Eee, on i tak zaatakuje tym Mad Scientistem. Myślę, że nie ma kompletnie sensu udawać, że to jest zamrażająca pułapka, bo on i tak tym zaatakuje. No nie widzę op-, nie widzę takiego świata, w którym on nie zaatakuje, nawet, nawet ryzykując, że to jest zamrażająca pułapka. Eee, no, okej. Tutaj, znaczy, nie wiem. Nie, no chyba, chyba dobrze zagraliśmy. W, y, ja wolałbym od razu, od razu powiedzie, chciałem powiedzieć, że wolałem tam inny sekret, ponieważ... A, okej. Ponieważ, e, no właśnie tutaj jest ten problem, że ja nie do końca chciałem atakować i to jest, to jest szczerze mówiąc wręcz, wręcz aż ciekawe, że ja naprawdę nie chciałbym tutaj atakować. Muszę tutaj priorytetyzować, priorytetyzować pewny strzał e, ponad wszystko, ponieważ pewny strzał nie aktywuje drugiego sekretu, jaki jest teraz dla mnie najbardziej e, b-, trudny do pokonania. Aha, i to też tłumaczy, dlaczego nie zaatakowałem. Nie zaatakowałem dlatego, ponieważ gdyby to był ten drugi sekret, którego się tu spodziewam, czyli ten, ten sam sekret, który był w poprzedniej turze, czyli Ice Barrier, e, to bym zamiast zadać mu trzy obrażenia i zostawić go na jednym życia, uleczyłbym go za pięć, tak? Ponieważ Ice Barrier dałby mu plus osiem, ja bym zadał trzy obrażenia, osiem minus trzy to jest, to jest, to jest pięć, więc spróbujemy właśnie w ten sposób zagrać i, i, i zobaczymy co... Ejku, no właśnie to, to jest niedobrze, jest niedobrze. E, mogę zaatakować tak naprawdę, jednak ten nożownik nawet z tym spuścić psy będzie bardzo, <laughs> bardzo fatalny, jeśli te noże pójdą słabo. Ale, że tak powiem, chyba to jest jedyne zagranie, które tutaj mogę zrobić. Zrobimy tak? Będziemy mieli dużą nadzieję, że ten nożownik nie trafi. Okej, no przeżycia nóż. Tylko nie w tego drugiego akolitę. W każdego... Weź w twarz chociaż walnij, co? Dlaczego mi to robisz? Okej, w tym przypadku myślę, że zaatakowanie już ma sens. Eee... Chociaż powinienem zaatakować, bo, bo w sumie mam więcej niż osiem obrażeń na stole i teraz jest sens atakować. Oczywiście spróbujemy... Aj, zepsułem. Nie, nie zepsułem. Zeps- teraz zepsułem. Nie, nie zepsułem. Okej. Okay. Popniemy ten blok w ten sposób. E, chociaż nie, czekajcie. Nie, e, wyciągniemy mu drugi sekret. E, wyciągnąłbym mu drugi sekret. Tak, tak. Ale to mogę zrobić dokładnie w ten sposób. Czyli tak.
Tak. E, I tutaj zaraz się zastanowię, czy w dobrej, e, dobra sekwencja tutaj była ruchów. Ponieważ powinienem był e, najpierw sprawić, że on dobierze, aby była szansa, że nie dostanie drugiego sekretu. Tak? A nie, bo ja oba se... Nie. Nie, nie wiem. Nie, stop. Bo i była też kwestia tego, czy ja najpierw sprawię, by on dobrał z tego akolity, a później, że... Co ty wyrabiasz? Okej. Okay. Ale obawiam się, że... Obawiam się, że... Ja wiem, jaki to jest sekret. Najpierw sprawdzimy na sekret, okej. Okay. Bardzo ładny kill command tutaj nam wszedł. Myślę, że... Myślę, że możemy sobie na niego pozwolić. A, chyba że będzie healbot, to wtedy nie do końca, wtedy po prostu mógłbym stradować tymi dwoma koleżkami. Albo tym koleżką. E, tak, myślę, że tym koleżką... Chociaż... Healbot jest tym, co mnie najbardziej tutaj będzie... Tak, chyba tym koleżką stradujemy. E, ponieważ... Ponieważ... Właściwie się zastanawiam. Tak, chyba... A może nożownikiem trzeba było to zrobić? Chyba nożownikiem. Nie, dobrze zrobiłem. Dobrze zrobiłem, bo jeśli teraz dostanę... A. Nie, nie fajnie, że on mnie zamroził. E, ponieważ jeśli teraz zostanę... No właśnie, spuścić psy. Dobra, zrobimy na pewno w ten sposób. I tutaj szczerze mówiąc chyba nie mogę zaatakować e, nawet tym pieskiem, którego mam w ręku. Znaczy, popnę mu blok już w następnej turze, więc, e, więc e, będzie dobrze. Tutaj nie mogę zaatakować tym pieskiem, no bo gdyby to było Ice Barrier, to tak jak powiedziałem ostatnio, zamiast zadać mu jedno dodatkowe obrażenie, które tutaj nie ma żadnego znaczenia w sumie, ponieważ i tak wszystko zależy od Hero Poweru w przyszłej turze, zamiast zadać to jedno, do... jeśli on teraz zaatakuje, to się zabije. E, ponieważ Ice Block nie może być, właśnie, Ice Block nie może być e, aktywowany w turze naszego przeciwnika, czyli on właśnie w tym momencie się zabił. Jeśli to był... E, nie, bo to było na pewno Ice Barrier, tak? Bo dwa Ice Blocki już były. Nie, w sumie nie pamiętam. E, nie, to był... Nie, nie pamiętam, dobra. E, no, w, w każdym razie to był według mnie jeden z ciekawszych meczów właśnie Hunter versus Freeze Mage, e, bo w, w, właśnie w tego typu meczach okazuje się, czy, czy ty jesteś po prostu dobrym graczem Face Huntera, czy, czy też e, po prostu klikasz w twarz bez opamiętania, bo jeśli ja bym chyba w pewnym momencie kliknął w twarz, to mogłoby... Że w tym meczu chyba to nie miało dużego znaczenia, zacznijmy od tego, ale, ale ogólnie rzecz biorąc, w tym meczu szczególnie to, czy ty się znasz na grze, ma, ma duże znaczenie według mnie. Próbuję w jakiś sposób jeszcze bardziej gloryfikować swoją wygraną chyba. E, nie, no wygraliśmy między innymi dlatego, że on pewnie nie dostał tego card drawu, my stopdekowaliśmy sowę w idealnym momencie, a jeśli to jest handlock, to jest fatalnie. Normalnie bym powiedział, że jest super, prawda? A ciekawe, dlaczego ja mówię teraz, że jest fatalnie. Ponieważ jedna magiczna karta, jaką jest Reno Jackson i bardzo ciekawy build handlocka, który obecnie widzimy, e, to znaczy build e, Grając to, gramy wokół Mortal Coil. Wow, wow, za szybki ten start, za szybki. Ja wolałbym jakiś drop za dwa, a nie dwa dropy za jeden. Może być ciężko. E, ponieważ pojawił się bardzo ciekawy build Handlocka, a raczej pewnie kilka buildów, które... Dobra, okej, ale mógłbyś mi jednak teraz dać już jakąś kartę taką fajną? No dużo obrażeń to jest dużo obrażeń i w sumie, w sumie nawet fajnie, ale wolałbym mieć jakieś takie troszeczkę bardziej przyklejące się do stolika postaci. E, Reno Jackson spowodował, że Handlock, Handlock, Handlockowie zaczęli grać bardzo ciekawe... Wow, aha. Może on nie ma nawet... E, takie zagranie może też implikować, iż on nie ma... Wow, ale mamy wybuchową tę rękę. Iż on... Czekajcie, on miał coina. Hellfire spowoduje, że... No to na pewno, tak? To tak, to tak. No idź, leć. Leć, mój kochany. Eee, Trdowaty gnom wymusi ten Hellfire po, po monecie, tak? Bo on nie użył monety, ja nie miałem monety, tak, on miał monetę. Eee, więc tutaj może być coin Hellfire. Albo alternatywa do Hellfire'a, jaką jest właśnie ta owieczka nasza. A bardzo mi... A, nie mogę tego zrobić? Naprawdę. Jeśli on nie ma drugiego Mortal Coil, czy drugiej Dark Bomby albo Mortal Coila, to nie będzie w stanie zaktywować tej, tej owieczki. Ja myślę, że mimo wszystko wyciszenie jest bardzo dobrym zagraniem. E, I zagramy sobie Hero Power, aby maksymalizować obrażenia. Jednak jeśli on ma tę kartę magiczną, jak jest Reno Jackson, to po prostu ten mecz jest już w tym momencie rozegrany, ponieważ nie ma takiej opcji, abym ja go zabił w, w czasie najbliższych dwóch tur. Znaczy jest taka opcja oczywiście, jeśli on nic nie zagra, na przykład te, no, no okej, to jest, e, nie, to jest akurat jedna z gorszych kart, które mogłem dostać, ponieważ to jest bestia, a to jest dosyć ważne, że to jest bestia. Dobra, daj mi, okej, to jest też bardzo ładny top deck, ponieważ to są obrażenia. E, zagramy sobie tak, zagramy sobie tak i będziemy, tak jak powiedziałem, maksymalizować te obrażenia, które zadajemy jego buzi, e, bo w przyszłej turze będziemy mogli mieć Lethala z Quickshotem. I teraz e, Reno Jackson kosztuje sześć, więc on nie może go teraz zagrać, ale wszelkiego, wszelkiej maści Healbot, e, low tap, jakiś clear na stole, którego też nie może wykonać. E, nie wiem, czy jest jakaś opcja. W sensie, nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Się właśnie się zastanawiam, czy jest jakaś opcja, żeby on mnie zabił. Healbot, właśnie, Healbot. Healbot chyba to był jedyna opcja, żebym, e, żebym ja to przegrał, tak? Czekajcie. Mm. Mogę zagrać całą rączkę, to jest dwa plus trzy, to jest <laughs> trzy plus dwa to jest pięć, plus dwa to jest idealnie lethal. I teraz tak, yy, nie, to nie jest tak, że ja jestem bardzo dobry w tę grę, nie, to nie jest tak, że Hunter jest po prostu lepszy od yy, Handlocka. Tak, i za to moją odpowiedzią jest na pytanie, czy ładnie stopdekowaliśmy tę grę, tak? I tutaj nie można się, szczerze mówiąc, jakkolwiek szczycić wygraną, ponieważ po prostu perfekcyjnie stopdekowaliśmy tę grę. Fakt, że nasz przeciwnik nie miał Hellfire'a, że zdążyliśmy wyciszyć jego owce, mieliśmy perfekcyjne odpowiedzi na jego zagrania. Um, no i aż mi troszeczkę wstyd, że wygraliśmy tę drugą grę, no ale, że tak powiem, taka jest właśnie natura Huntera, że Że no cóż, ten deck, tak jak powiedziałem, jak tak na niego patrzę, to on wygląda strasznie dziwnie. I to jest, myślę, że najlepsze słowo, ponieważ niby to jest taki midrange, ponieważ jest Lew i jest doktor Hook, ale z drugiej strony nie ma żadnych dropów za cztery, co w sensie sam ten wykres many bardzo ładnie mówi coś o naszym decku, że, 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 że chciałem zrobić Face Huntera, pomyślałem po drodze o midrange'u i wyszło coś takiego. No, w sensie powiem tak, na razie działa, więc, więc myślę, że nie ma co narzekać, ale fakt, że my nie mamy żadnej karty o koszcie czterech many, które, które karty niektórzy midrange'owi hunterowie grają, tak jak na przykład Załogowy Szatkownik, czy też e, za pięć many, niektórzy nawet, ochydziarza wielu midrange'owych hunterów gra, niektórzy nawet podchodzą do Tygrysa Cierniodławów. E, ale on się fajnie nazywa. E, więc w sensie to jest taki deck, no strasznie dziwny. Ja myślę, że to nie jest najbardziej wydajny deck hunterowy, jaki można sobie wyobrazić, acz działa. I, że tak powiem, e, <laughs> będąc niesionym tymi słowami, acz działa, będziemy prawdopodobnie się spierać nim, znaczy ja na pewno się będę z nimi spierał, z nim spierać jeszcze trochę, zobaczymy, jak to pójdzie dalej. E, w ramach tylko takiej lekkiej dygresji, drugim deckiem, e, którym się obecnie wspinał, jest ten właśnie, pacha, ten właśnie Paladyn, bardzo midrange'owa wersja tutaj, jak widzicie, z dużym, dużym mid-late game'em wręcz, ale to tylko w ramach takiej dygresji, jeśli ktoś by był ciekawy, pokazuję drugi deck, którym również się wspinam, można powiedzieć, na przemian z tym, z tym Hunterem w jakimś sensie. To był ten deck, moi drodzy, którym się spieraliśmy dzisiaj. Będziemy jeszcze walczyć o kolejne gwiazdki. Trzeci poziom rankingu udało nam się wbić, no i będziemy walczyć dalej. A póki co. Dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia!